Dzień dobry, moje paróweczki. Widzicie tego grubasa? Jeśli chcecie takiego, zostawcie lajka. Lajkonika. Dzisiaj robimy... O nie, zapomniałem tych odpalić rzeczy. Tych. I no, lecimy. Z moich obliczeń wychodzi, że ponad 100 otworzymy. Ja jestem playerem, który nie wydaje, wydaje 0 Robux. No i ja to polecam każdemu. Po co wydawać Robuxy? Lepiej trochę pograć sobie i wszystko bez wydawania Robuxów zdobyć. Ja nie wierzę. Żaden epic nawet nie może polecieć. No to niezły fart. Polecam. O, w końcu jakiś rare. Axelotus. Ja bym poprosił, żeby leciał więcej epików. Może? Trochę. Jezu, jakby poleciała mi jakaś legendarka albo coś. Oj, oj, oj. To by było fajnie. O, kolejny rare. No dobra. To lecimy. Już mam trochę tych rare'ów. Ja no. Ile? O, kolejny. Jezu, dlaczego one tak nie lecą? Ha, nie lecą, to nagle zaczęło lecieć, wiadomo. Tak to działa. Oczywiście liczymy na jakąś fajną rzecz. Abym poprosił takiego epika na może. Dobra, otworzymy jedną złotą. Jeszcze jedną złotą. I lecimy dalej. O, no dawaj coś lepszego.
Axolotus jakiś. Nie wiem, dlaczego nic lepszego nie leci i Axolotlus. O, może być. Nie wierzę w to. Axolotlus. Jezu, chłopco ma huge. No, <laughs> natural Axolotl. O, Axolotlus. Jej. Się cieszę. Nawet epika nie mogę dostać. Nie no, czuję, że to będzie to. Uwaga. Golden Axolotlus. No, lepiej. Okej. Otwieramy to. Oczywiście. Trzeba jakoś coiny pozyskać na dalszy opening. Nie wiadomo. Jeszcze jeden złoty. Na szczęście. Golden Axolotlus. No. Może być. Nie będę oczywiście gardzić. Natural Axolotl. Natural Axolotl. Nawet nie będę tego ciąć. Żebyście zobaczyli mojego farta. Super dużego farta. No Lucky Potion trwa. Lucky Potion trwa. Nieważne. No, ja powiem, że tutaj bardzo dobrze sypie, no bardzo, bardzo. Dostałem chyba już 500 legend. Kolejny Axolotlus.
Axolotlus. O, inventory is full. To fajnie, że jest full. No pets, pets. Ciekawie to wygląda. I tak. Poproszę teraz Foresta jeszcze. Zobaczymy, czy mam wszystko pokupywane w ulepszeniach. Max, max, max. Niby mam maxa. No, to tak, ja bym poprosił teraz. W ogóle ja nie fuzjowałam jeszcze, bo ja miałem przerwę od tej gry z trochę. Trzy takie. Co nam to da? To nam dało tego. Okej. Może być. Tak daję go. Nie wiem. Inaczej. Non-pets. A, czyli albo Axolotlus, albo tego. Dobra, to, to, to. Fuse. O, złotego tego. A teraz to. Fuse. Złoty ten. Fuse. Złoty ten. Fuse. Złoty. A teraz ten. Teraz ten złoty. Teraz znowu ten złoty. Teraz szybko ekwipunek non pets. A, czyli to jest ten chill. A teraz 4T. To będzie co? Ten. Aha. A 4T. Axolotlus. A teraz jakby 9, 12 i uwaga, to uuu, ciekawie. I teraz tak. Mamy trochę aksolotlustów o takich.
Ale zanim. Camo, axolotl, camo, camo. 3 camo dają tego jednego w cylindrze. A te chill, 3 chill dają tego schowanego. Jeszcze takie połączenie. Tak i tak. 3 axolotlusy dają. A. Czyli 3 axolotlusów się nie opłaca. Dobra. No to 6 axolotlusów. To jest jeden ten. 1, 2, 3, 4. A 5 tych. Okej. To już mi się bardziej spodobała. Taka legendarka. To lecimy dalej. 3 axolotlusy. To okej. Może być. Te w cylindrze. Może być. 3 te. Też może być. Ja jestem zadowolony. No, posypało. To tak. Teleport. Axolotl Ocean. I już wiem, basiców się nie opłaca. Przynajmniej moim zdaniem. Albo w sumie, dobra, trudno. Pomęczę się jeszcze z tymi basicami. Axolotlus. Natura. Axolotlus. W sumie bardziej mi się to opłaca. Coraz. Tylko golden. A, tego już nie mogę. To mi zostaje jeszcze 7 takich. Axolotlus. Axolotlus. Okej. Hydra Axolotl. Pierwszy raz.
W końcu powitał. I ostatnie jajko. Dorime, Dorime. Dostałem oczywiście gówno. Za 2000 nic nie kupię. No to 6, 9. No to robimy testa na takiej skrzynce. Ile to będzie szło? No tak. No tak średnio bym powiedział. Te coiny, coinsy. Ja sobie tak podpiszę go, żebym wiedział, kogo nie usuwać. Royalty, Fantasy Coins. Ale dobra, ładnie schodzi, ładnie schodzi. 31 już mam. No ja tak powiem. No. Może w miarę być. Jeszcze pójdziemy do beach. Tylko nikogo nie bić. I dobra. I lecimy. O kurczę. Mały wypadek przy pracy. Ja nie usuwam, jestem legit. Nic nie jest ustawione. Teraz próbuję zrobić meningokoki typu B. Jest. Dostałem tego kamo. Jestem zaskoczony rozwojem sytuacji. Dobra, to będzie coś. No, dupy nie urywa. Na pewno tak. Tego i tego zostawię. Nie wiem, czy royalty się usuwa przy Dark Matter. Zobaczymy i do widzenia.